Ruszamy z pasją. Kierunek Dolny Śląsk. Naszą piątą wyprawą zamykamy sezon długich dni i ciepłych nocy. Jesień to moja ulubiona pora roku. Czas piękny, nostalgiczny i idealny na podróże w duchu slow. Pełni wspomnień słonecznego lata przygotowujemy się na zimę. Zamierzam więc zadbać o zapasy, a także o swoje zdrowie i samopoczucie. Nie zapominam też o bezpieczeństwie. W nieprzewidywalną jesienną pogodę towarzyszyć mi będą całoroczne opony, gotowe na wszystko. Przygotowania do jesieni czas zacząć, a południowy zachód naszego kraju to dla mnie zdecydowanie kierunek jesienno-zimowy. W malowniczej popołudniowej mgle dojeżdżam na miejsce. Tu właśnie pomiędzy lasami i wrzosowiskami czeka na mnie mój weekendowy pałac. Ten pałac to Wiechlice, niesamowite miejsce, które nie trudno pomylić z francuską winnicą. Dlaczego? Przekonacie się wkrótce. Na początek coś na ząb. Prawdziwych wędlin szukać dziś ze świecą albo u Zbyszka Czmudy.
To teraz jeszcze przyodzieję to mięso w pończochę, żeby było bardziej sexy, bo to, że jest najlepsze w regionie, to rzecz oczywista. A teraz jak na czarownicę przystało, zapraszam do komina.
Komin wędzarniczy w Wiechlicach pochodzi prawdopodobnie z osiemnastego wieku i został pieczołowicie odrestaurowany przez aktualnego właściciela. Udało mi się skraść sekretną recepturę przygotowania flagowej wiechlickiej przekąski do wędzenia.
Dużo ziół, trochę pończochy, kawał dobrego mięsa, trochę dymu i czas. To wszystko jest nam potrzebne, żeby wyszło coś wyjątkowego. Zaczynamy. Smak i jakość tego, co tu zrobimy, zależy od tego, czym palimy. A tutaj, jak dobrze się przyjrzycie, to są zeschnięte gałęzie winorośli.
Na tym jednak magia się nie kończy. Wędliny zostawiam sam na sam z winnym dymem na noc, a sama zajmę się winoroślą od innej strony.
Dzień zaczynam od winobrania, będzie bardzo ekologicznie. No i jak widać też będzie elektrycznie. No to sru!
Chociaż przeciętnemu smakoszowi wina Polska nie kojarzy się z tym napojem, są w naszym kraju miejsca, gdzie winorośl chowa się doskonale. Wczesna jesień to idealna pora na wizytę w winnicy, gdzie pod okiem pewnego polskiego Greka przystępuje do winobrania.
Tradycja się wiąże już od przedwojny. Przed wojną tu były te rejony zielonogórskie, że się y, słynęły z, z winnic. No, myślę, że to ze względu na klimat, który tu jest ciepły.
Mhm.
Taki najcieplejszy mamy w Polsce klimat, więc zdaje egzamin.
Co Grek robi w Polsce?
Co, co Grek robi w Polsce?
Wino robi, ale jak to jest możliwe, że tu, a nie tam?
No, no ktoś tam też robiłem, więc trzeba było tu wprowadzić to. No jakoś tak trafiłem do Zbyszka i troszkę się na tym znam, troszkę przy tym pracowałem kiedyś u córki.
Ale tam są inne warunki.
Mamy mniej słońca, więc musimy więcej pracy włożyć w to, żeby ta winnica rodziła, dała odpowiednią ilość cukru w tych winogronach. U nas stosujemy system Guyota podwójnego. Z jednego wypuszczone dwa ramienia.
Mhm.
I na jednym ramieniu, żeby nie było więcej jak sześć pędów.
Okej.
Pięć, sześć. Więc, a ona wypuszcza na początku, wypuszcza bardzo dużo, więc trzeba to przerwać, wybrać odległość, zrobić około piętnastu centymetrów jeden od drugiego.
Mhm.
I wtedy mamy...
Czyli to, gdzie one są, to jest ludzka robota wszystko.
Tak, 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 dokładnie. Bo albo idziemy w jakość, albo idziemy w ilość. Po każdym deszczu, dużym deszczu musimy pryskać.
Mhm.
No, przeciw pleśni, przeciw mączniakowi. Są dwa sposoby. Pryskają ludzie lub chemią, która jest bardzo skuteczna, lub naturalnymi środkami.
Mhm.
Ale naturalne środki wiąże się z tym, że są bardzo drogie, więc tym samym ta butelka wina później jest dużo droższa.
Dużo droższa. Ale rozumiem, że smaczniejsza i bardziej eko.
Smacz, tak, i bardzo eko, tak, tak. I, i, w, i w tym myśmy przez ostatnie lata szli w, w tą stronę, w stronę eko właśnie.
To co? No to idziemy cisnąć. Wyciskać, butelkować i pić.
Wyciskamy i butelkować i pić.
To chodźmy. Sok wyszedł mi pyszny, ale nie po to tu przyjeżdżałam. Przyjeżdżałam po wino, więc pora postawić kolejny krok.
Zanim moszcz, który przed chwilą wycisnęłam, stanie się winem, upłynie niewątpliwie więcej czasu niż mam w ten weekend. Dlatego do domu zabiorę wino z wcześniejszych winobrań.
Jest. Moja pierwsza butelka wina gotowa do wypicia. Ale nie teraz.
Po trudach winobrania czas na odrobinę zasłużonego relaksu. Moja skóra zmęczona letnim słońcem zasłużyła na odrobinę rozpieszczenia. O to zadbają specjalistki z wiechlicowego spa. Czuję, że jestem w dobrych rękach i po raz kolejny nasz weekendowy wypad uświadamia mi, jak ważna dla zdrowia i samopoczucia jest chwila czasu tylko dla siebie.
Ten moment w scenariuszu obfitował w bardzo kwieciste moje teksty, ale w tej chwili żadnego nie pamiętam.
Tu, pośród dolnośląskich lasów i winorośli, troski wielkiego miasta są bardzo daleko. Nie dziwię się Zbyszkowi, że zakochał się w tym miejscu.
Żeby znaleźć dom w zupełnie innym miejscu, to trzeba coś poczuć. Czy tutaj było tak, że wszedłeś i powiedziałeś tak, dobra, bo to była ruina.
To była totalna ruina, ale sprawiła to magia tego miejsca, a przede wszystkim jeden budynek, ten, w którym byłaś, czyli basen. Wszedłem, zobaczyłem dwa rzędy przepięknych kolumn z piaskowca, sklepienia łukowe i powiedziałem do żony, jak to kupimy, to tu będzie basen. To miejsce nas zauroczyło.
Jak chcesz mieć winnicę, to, to ściągasz sobie na, na głowę trochę problemów?
No, ściągasz sobie trudny biznes.
Bo to jest trudny biznes chyba, trudne.
Zresztą ja, ja tej winnicy nie traktuję jako biznesu. To jest hobby, zabawa, rzecz, do której dokładamy. Ta winnica ma już osiem lat, prawie dziewięć. Tak naprawdę to dopiero od trzech lat są wina wypijalne. Po pierwsze trzy trafiły do rowu, bo nawet się z niego octu winnego nie dało wyprodukować. Jeżeli ja, będąc ekonomistą, nie mam żadnego doświadczenia w produkcji wina, to jest tylko i wyłącznie metoda prób i błędów. Jeździmy do Toskanii, jeździmy do Francji, jeździmy na drugi koniec świata. A jak się okazało, myśmy w ogóle nie znali Polski. Jak przyjechaliśmy tutaj, to, to dopiero odkrywaliśmy Polskę Zachodnią, czyli ziemię odzyskane na nowo. Cały obiekt to jest jedenaście hektarów. Każdy z gości, jeżeli chce się zgubić na tym terenie, to się zgubi. Może wziąć krzesło, może wziąć leżak, pójść nad staw, powędkować. Mamy minigolfa, mamy kajaki, mamy łódki, mamy deski do pływania na stojąco. Spa z całym zapleczem, gdzie mamy osiem gabinetów odnowy biologicznej. I nawet mamy takich gości, którzy jadą pięćset kilometrów z Warszawy po to, żeby tu spędzić przedłużony weekend, czyli na przykład piątek, sobota, niedziela i wracają z powrotem i są naprawdę wypoczęci.
Mhm.
Zostaliśmy wpisani na listę produktu tradycyjnego i jest to szynka, która została wpisana jako suszona, lekko podwędzana. Cały trik polega na tym, że my przeprowadzając remont tych budynków, <laughs> natknęliśmy się oczywiście na kominy. Wpadliśmy na pomysł, żeby właśnie odtworzyć ten produkt tradycyjny. W Polsce zaczynałem biznesy od, od zera i je rozkręcałem na mniejszą lub większą skalę. Jak się to robi? Trzeba mieć pasję, ale przede wszystkim trzeba mieć wiarę. Bez względu na to, co mówią wszyscy inni dookoła, musisz wierzyć w to, co robisz.
Po dziewięciu latach funkcjonowania winnic możesz powiedzieć śmiało, że to wino jest wypijalne.
Wypijalne. <laughs> Taki je można przeżyć.
W takim razie, bo ja dzisiaj, powiem ci, miałam bardzo pracowity dzień.
No, próbuj... <laughs> Próbujemy czerwonego wina, który ma bardzo intensywny, tak.
Kolor ma, powiem ci, prawie argentyński, powiedziałabym.
<laughs> Bardzo intensywny.
Do dobrego, ciemnego mięsa.
Odeta, mam coś dla ciebie. Wiem, że lubisz rywalizację. Zapraszam.
Tak jest.
I dawaj, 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 idziemy na milimetry.
Milimetry?
Prowadzenie własnej winnicy to spełnienie marzeń. Kto wie, czy ta wizyta nie zainspiruje mnie do planowania kolejnej, tym razem winnej przygody. W końcu zawsze marzyłam o własnym pałacu. Kładę się dziś wcześniej, a świt na wrzosowiskach wart jest wczesnego poranka. Przemkowski Park Krajobrazowy, objęty obszarem Natura dwa tysiące, słynie z wrzosowisk i grzybów. I sława ta, jak się okazało, jest stuprocentowo uzasadniona.
Takiego okazu to nie znalazłam od lat. Zobaczcie, jaki wielki. Olbrzym. To jest grzyb gigant. Zobaczcie, położę moją rękę, żebyście widzieli, jak wielki ma kapelusz. Ten kolor tu wokół to rozsiane przez niego zarodniki. On w tej chwili karmi las, a potem będzie karmił nas, więc chyba warto go zostawić. Jest kolejny, zobaczcie. Kolejny bardzo duży okaz, ale tu jeszcze jeden, zobacz, proszę. No powiem wam, że zupa już jest.
Leśna, oszoroniona droga o poranku warta była wczesnej pobudki.
Au!
Na takim pustkowiu lepiej kapcia nie złapać, albo tak jak ja, mieć opony gotowe na leśne przygody. Na tych moich, nawet przebitych, mogłabym spokojnie dojechać do najbliższej stacji. Jadę zobaczyć kolejny kawałek Francji na Dolnym Śląsku. W swojej pracowni marzeń czeka na mnie artysta, który tu właśnie odnalazł swój własny kawałek świata.
Kiedy pan zrozumiał, że pan kocha drewno i chce z tym drewnem spędzać całe dnie, bo tu wszystko pachnie drewnem?
Odrobinkę wspomnienia z dzieciństwa. Mój dziadek pracował w drewnie. Odrobinę również jakiś taki naturalny pociąg do bardzo szlachetnej materii. Mieszkaliśmy wraz z żoną przez dwadzieścia cztery lata na południu Francji, w samym sercu Prowansji koło Avignon. I w momencie, jak zapadła decyzja o powrocie do Polski, to chodziło o to, żeby zrobić coś, gdzie nie było nic. Zrobić dom swoich marzeń, żeby zrobić pracownię swoich marzeń, zrobić rodzinę <laughs> swoich marzeń, zrobić życie swoich marzeń po swojemu. Ja pracuję w drewnie, zajmuję się meblarstwem artystycznym i rzeźbą, i rzeźbą w drewnie. Żona zajmuje się malarstwem, jak również tłumaczeniami z francuskiego. Pasja może być równocześnie słabością, jeżeli chodzi o kierowanie swoim czasem. Ale jest to bardzo y, piękna słabość, dlatego że coś przynosi, człowiek coś y, tworzy, ktoś jest szczęśliwy, że to potem ma. Ja jestem szczęśliwy, że to wykonuję. Czyż może być lepiej?
Mhm.
Kiedyś miałem takiego zwiedzającego galerię, który był niewidomy i spytał się mnie, czy może dotykać rzeźb. I, i we mnie tak jakby złota myśl powstała. To znaczy oceniamy pracę i jesteśmy z nią szczęśliwi na podstawie dotyku. I on oceniał moją pracę, dotykając ją. I dla mnie to było właściwie największa możliwa nagroda, jaką mogłem, jaką mogłem mieć.
Bo to była ta przyjemność.
Tak, to były tak jakby oklaski dla muzyka. Moja pracownia jest tak zrobiona, że jeżeli klient do niej wejdzie, zawsze dzieje się coś takiego, że nie ma ochoty z niej wychodzić. Bo jest to jakiś świat. Jakiś świat, w którym najczęściej nie jesteśmy obyci na zewnątrz.
Taka magia jak dla nas w, w bajkach o Pinokio trochę.
No takim swoistym Geppettem to troszkę, troszkę, troszkę jestem.
Wiem, że trudne są wybory, ale czy Prowansja, czy to miejsce tu?
Nigdy, nigdzie nie byliśmy bardziej szczęśliwi. Na razie, na razie zdecydowanie tu.
Tu. Tu.
Wizyta w pracowni rzeźbiarskiej zainspirowała mnie do spróbowania swoich sił w pracy z gliną, tym bardziej, że znajduje się w regionie absolutnie słynącym z ceramiki. Naczynia z Bolesławca długo były polskim towarem eksportowym i dziś w dobie zainteresowania lokalnym rzemiosłem wracają na polskie i zagraniczne stoły.
Jak słyszę Bolesławiec, to od razu widzę y, granat, biel, I grochy.
<laughs> Tak, to są podstawowe właśnie.
Jak, jak stara jest ta tradycja?
Już ponad czterdzieści lat one dominują, przeplatają się właśnie w naszej ceramice. Aczkolwiek my nie tylko promujemy właśnie tą tradycyjną, starą, e, stare wzornictwo, ale również promujemy nowoczesność. Materiał, z którego robimy nasze wyroby, jest to składnik trzech różnych glin, które przewozimy z okolic Czernej, Czerwonej Wody i Nowogrodźca. Ona musi być miękka, żeby nam się wygodnie formowało. Formujemy różne kształty, właśnie tak jak tutaj między innymi mogą Państwo zobaczyć. Takie wyroby, żeby powstały, to najpierw taki kawałek właśnie prostej masy plastycznej wrzucamy do formy gipsowej.
Trafia do formy.
Taka forma gipsowa jest umieszczona na takim elektrycznym toczku, który nam się tylko obkręca. Po wyciągnięciu z formy te brzegi są takie ostre, kant mają.
Mhm.
Natomiast my to musimy zeskrobać, wypolerować później gąbką z wodą, żeby były takie właśnie brzegi półokrągłe, jak tutaj Pani widzi. A następnie odkładane są do kontroli. Każdy jeden wyrób musi być skontrolowany.
Jest, musi być obejrzany.
Wszystkie kolory zostaną, tak jak Pani tutaj widzi, tylko będą intensywniejsze po wypaleniu, bo są to farby podszkliwne, które pracują ze szkliwem.
Mhm.
Natomiast fioletowa farba jest farbą kobaltową, która właśnie po wypaleniu osiągnie taki kolor, jak tutaj ma Pani naszą filiżaneczkę.
Działa bardzo kojąco na nerwy. To jest tak jak szydełkowanie dla niektórych. Yy, tak to wygląda.
Pięknie, naprawdę. Moje gratulacje.
Z bagażnikiem cięższym o parę kilo ceramiki ruszam w jesiennym deszczu na moją ostatnią wizytę. Kiszonki Schneiderów to kolejny etap przygotowań na zimę. Idealnie wspomagają odporność i są wyśmienitym dodatkiem do wszelkich zimowych potraw. Przez świat tradycyjnych fermentacji przeprowadzi mnie Emilia, której rodzina od pokoleń prowadzi kiszonkową manufakturę.
Kiszonki w waszej rodzinie to tradycja.
Tak.
Od jak dawna y, zajmujecie się kiszeniem?
Od ponad, od ponad sześćdziesięciu lat. Zaczął nasz dziadek Stefan z babcią Zosią e, właśnie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, więc jesteśmy już trzecim pokoleniem, które kontynuuje tę tradycję.
Trzecim pokoleniem, która też, które dba o odporność.
Dokładnie, dokładnie. W ogóle naszą dewizą jest zamiast do apteki idź do warzywniaka, zadbaj o swoje zdrowie już teraz, na bieżąco, nie czekaj, aż dopadnie cię choroba. I nasza rodzina to potwierdza, dlatego że naprawdę jesteśmy w rodzinie długowiecznych. Nasi dziadkowie, pradziadkowie dożywają setki.
Co kisicie od y, tych sześćdziesięciu lat?
Przede wszystkim właśnie kapustę i ogórki.
Mhm.
E, natomiast każde pokolenie dodaje coś od siebie, więc e, my dorzuciliśmy jakby do asortymentu kiszenie buraków, zakwasów buraczanych, soków z kiszonych buraków, e, kiszenie rzodkiewek, kalafiorów, e, a teraz nawet eksperymentujemy z polskim kimchi. Bo co u nas jest ważne, kisimy warzywa, które wyrosną na naszym polu. Więc to są kapusty prosto z naszego pola, czosnek z naszego pola, kisimy własne polskie warzywa z, nas, z naszych pól.
I kapusta kiszona czerwona yy, ma te same właściwości co biała, ale dodatkowo ma antocyjany, polifenole, bardzo dobre składniki nawet w poważnych chorobach. Kapusta do kiszenia musi być biała, czyli jak mamy taką zieloną, ściągamy liście okrywowe, zostawiamy to, co jest w środku, czyli to jest taka już dojrzała kapusta.
Mhm.
Wycinamy sobie kawałek, no i szatkujemy. Marchewka dodaje nam koloru, smaku, a poza tym można powiedzieć, że mamy taką gotową e, surówkę. Ale najważniejsza rzecz w kiszeniu kapusty to jest sól.
Mhm. Mamy tutaj taką, proszę, zobaczcie, jaka piękna.
I to jest nasza polska sól, prosto z kopalni. Co ważne, przesypujemy sól warstwowo, tutaj dwadzieścia gramów na kilogram.
Na kilogram.
To jest wszystko, czyli mamy tak naprawdę składniki trzy.
Mhm.
Kapusta, sól i marchewka.
Marchewka.
Wystarczy tak trochę pouciskać i już wychodzi sok. I to jest strasznie ważne właśnie w kapuście, żeby pozbyć się pustek powietrznych, żeby sok z kapusty wydusić i żeby zaczął wypływać na wierzch, bo kapusta kisi się w swoim własnym soku. I przykrywamy solidnym kamieniem, który ma spowodować, że tutaj naprawdę żadne powietrze się nie dostanie. Taka ilość nie potrzebuje bardzo dużo czasu, ale ja myślę, że spokojnie minimum dwa trzy tygodnie powinno to poczekać. Możemy ściągać kamień, otwierać, wybierać trochę na surówkę, ale żeby zawsze mocno docisnąć, żeby był sok.
I położyć kamień z powrotem.
Tak. I to wszystko.
Wino mam, kiszonki mam, grzyby mam, wypoczęta, gotowa do trudów zimy, a opony jak zawsze gotowe do trudów trasy. To już ostatnia z moich weekendowych podróży w tym roku, ale czuję, że moje podróże z pasją na tym się nie skończą. W końcu tyle jest jeszcze do zobaczenia.